Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na Wasz upragniony pierwszy odcinek serii Back to School. Tak, zaczynamy Back to School w tym roku i zaczniemy sobie tą serię od filmiku na temat liceum. W sumie chciałam zrobić takie podsumowanie pierwszej klasy liceum. Nie chodziłam do niego długo, bo wiadomo, przez kwarantannę praktycznie można powiedzieć, że chodziłam do tego liceum jeden semestr, no bo później już siedzieliśmy w domu. Ale jednak trochę tam już wiem, zobaczyłam, jak to wygląda, mogę zdać Wam jakąś swoją opinię. Poprosiłam Was też, żebyście pisali jakieś swoje wątpliwości, pytanka. Postaram się Wam tutaj w tym filmiku wszystko to, na to wszystko odpowiedzieć. No i właśnie wyrazić swoją opinię po tym e, pierwszym roku w liceum. E, I jakby na początku, w wielkim skrócie, właśnie jest mnóstwo pytań, e, czy jest się czego bać, czy jest naprawdę tak strasznie. I jakby chciałabym zacząć od tego, że to zależy od szkoły, do jakiej traficie. Wiadomo, też po pierwsze, czy idziecie do liceum, czy do technikum, to już nie będę się wypowiadać, jak jest technikum, no bo e, po prostu nigdy w nim nie byłam. E, też było pytanie, dlaczego nie poszłam do technikum, dlatego, że po prostu nie było tam dla mnie żadnego kierunku. Nie uważam, że technikum jest gorsze, nie uważam, że e, się nie nadaje, jakby to wszystko zależy od was, co chcecie robić. Ja po prostu dla siebie nie widziałam żadnego fajnego kierunku w technikum, dlatego poszłam do liceum. Ale właśnie po tym pierwszym roku na pewno co mogę zauważyć, to to, że mm, jakby wszystko troszeczkę się zmieniło po podstawówce. Może właśnie głównie są pytania, czy jest bardzo duży przeskok. I tak jak mówię, to zależy po pierwsze od szkoły, od nauczycieli i też od was personalnie, czy chce wam się uczyć, czy się przykładacie, czy nie. Moim zdaniem e, przeskok jest jakby, no bo po prostu to jest zmiana otoczenia, troszeczkę inaczej to wszystko wygląda, ale wydawało mi się, szczerze mówiąc, że będzie więcej nauki. To nie jest tak, że jest jakoś nagle jakiś ogrom materiału rzucony, z którego po prostu nie da się, wiecie, dać sobie z nim rady. Jakby ja nie jestem jakąś kujonką, nie uczę się jakoś dużo. Mam wrażenie, że w liceum jeszcze mniej przestałam się uczyć, no bo po prostu w ósmej klasie uczyłam się bardzo, w siódmej, ósmej klasie uczyłam się bardzo dużo, bo właśnie bardzo stresowałam się egzaminem ósmoklasisty, bo bałam się, że nie dostanę się do dobrego liceum. A teraz jak już jestem w tym liceum, jakby już, jakby wiecie, dobrze napisałam ten egzamin ósmoklasisty, jestem w tym liceum, to już się w ogóle niczym nie stresuję. No wiem, że niby powinnam myśleć już o maturze, ale mam jeszcze do niej trzy lata, więc jakoś tak jeszcze o tym nie myślę, więc po prostu się opuściłam. Mam wrażenie, że przestałam się tak dużo uczyć. E, mam wywalone na oceny. Właśnie od tego chciałabym zacząć, że przede wszystkim nie bójcie się, że będzie dużo materiału, bo no dobra, na początku może jak coś będzie dla was trudne, to po prostu, wiecie, piszcie to tak, żeby zdać na dwójkę te testy czy coś, minimum dwójkę, wiadomo, żeby po prostu to mieć za sobą, ale przedmioty, które nie są dla was ważne, których nie rozszerzacie, tak naprawdę ja bym się tym w ogóle nie przejmowała i ja mam w to wywalone totalnie, tak jakby to jest moja opinia, no bo po prostu nieważne, że będziecie mieć pasek w liceum, to wam do niczego się w życiu nie przyda, pasek w ogóle na świadectwie w liceum jest bezsensowny, więc teraz właśnie skończyłam tą pierwszą klasę i to był pierwszy raz y, praktycznie w moim życiu chyba, y, kiedy nie miałam paska na świadectwie.
E, I to tak, tak biednie wyglądało to świadectwo, ale poza tym to jakby wiecie, nic się innego nie zmieniło, no po prostu e, miałam średnią cztery czterdzieści, nie robiąc tak naprawdę nic, jakby nauczyłam się wiadomo, ale jak na to, co ile uczyłam się w siódmej, ósmej, to, to nie wiem, to, no tak jak mówię, to zależy od szkoły i no wiadomo, jak pójdziecie do pierwszej dziesiątki jakiegoś świetnego liceum, no to trzeba będzie się uczyć dużo więcej niż ja, ale ja sobie to tak jakoś tak dzieliłam, że po prostu jak jakiś przedmiot mnie nie interesował, no to e, troszeczkę, wiecie, odpuszczałam z niego. No, zależy to od szkoły, od waszego nastawienia, od nauczycieli, mam nadzieję, że nie muszę tego powtarzać, ale wybrałam tutaj pytanka z właśnie, no jakby te rzeczy, które was po prostu interesowały, takie, które mniej więcej mogę powiedzieć, to jest raczej, wydaje mi się, podobne w większości szkół. Jakby dodałam wam e, taką ankietę z pytankami na Instagramie, mój Instagram asia kropka life dziesięć, zapraszam serdecznie, dobijamy do pięćdziesięciu tysięcy. E, no i dobra, i pisaliście mi naprawdę mnóstwo, mnóstwo pytań na temat liceum. Jakby jeszcze na wstępie chciałam powiedzieć, bo bardzo dużo osób się stresuje, właśnie dla was nagrywam ten film, bo bardzo dużo osób się stresuje przed pójściem do liceum. I ja totalnie was rozumiem, bo ja się też straszliwie stresowałam, ale tak straszliwie. Jestem taką osobą, która się stresuje praktycznie wszystkim. Ja potrafię się zastanawiać po prostu, jak to będzie, różne opcje w mojej głowie, analizować, co to będzie, przecież ja nikogo nie poznam. Ja się tak bałam przed tą, w ogóle przed tym liceum, że co to będzie, ja tam nikogo nie znam, ja tam poszłam sama totalnie. No po prostu to było lekki szok dla mnie, jak to będzie i tak dalej. Ale to wszystko jakby przychodzi, no nawet nie wiem, jak wam mam to określić, po prostu starajcie się podejść do tego bardziej na luzie, bo i tak nie zmienicie tego, jak to będzie, jak będzie, tak będzie. Wiadomo, to zależy od y, ludzi, na których traficie, ale myślę, że zawsze znajdzie się przynajmniej jedna osoba, przynajmniej, y, z którą y, będzie jak porozmawiać, z którą da się zaprzyjaźnić i po prostu ja też nie jestem, ja jestem nieśmiałą osobą, szczególnie wśród nowych ludzi. Y, I ja do nikogo nie podeszłam sama pierwsza, to jest właśnie najlepsze w tym wszystkim. Jakby ja chyba w życiu, ostatnio tak sobie zdałam sprawę, że ja chyba nigdy w życiu nie podeszłam nikogo pierwsza, sama przedstawić się, powiedzieć hej, jestem Asia, to ja. <laughs> Jakby nie było takiej sytuacji po prostu, bo jestem za, na to za nieśmiała. Więc wszystkie osoby, które do mnie, jakby które znam w tej szkole, to praktycznie zagadały do mnie same, albo to wyszło jakoś tak, wiecie, tak przypadkiem totalnie, że po prostu się poznaliśmy przez tam resztę znajomych czy coś takiego. Więc ja bym się tym nie stresowała, nawet jeśli wy nie jesteście na tyle śmiali i pewni siebie, żeby do kogoś podejść, żeby do kogoś zagadać, żeby kogoś poznać, to prędzej czy później nadarzy się taka okazja, że po prostu jakby ludzie sami przyjdą. Tak, tak wam mogę to najprościej wyjaśnić. Ale dobra, teraz przechodzimy do waszych pytanek z Instagrama. Więc zaczniemy od y, takiego podstawowego, myślę, jak wygląda dzień licealistki, o której wstajesz do szkoły, o której wracasz.
Jak wygląda?
E, więc ja nagrywałam, jak były vlogmasy na moim kanale, to nagrywałam wam takiego vlogmasa i tam pokazywałam cały mój taki licealny dzień, ale to było jednak w takim dosyć skrócie, więc mogę kiedyś nagrać taki od Z samego poranka do samego wieczora, taki mój typowy licealny dzień, taka moja, nie wiem, może rutyna. No zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Ja do szkoły wstawałam jakoś koło szóstej, trochę po szóstej. Na początku wstawałam wcześniej, bo wiecie, jeszcze tak na początku szkoły to tak się starałam, tu się ładnie ubrać, tu się ładnie pomalować, a później już wolałam po prostu się wyspać, więc wstawałam najpóźniej jak się tylko dało i później na szybko tylko w pięć minut makijaż i wybiegałam z domu i biegłam na autobus. Ale no generalnie ja mam daleko szkołę, bo jadę godzinę autobusami, więc po prostu no wolałam jednak trochę się wyspać, a tak mm, z makijażem to już tak troszeczkę na odwal później zaczęłam robić. No ale jakby jak się wypracuje taką rutynę, to jest wszystko do ogarnięcia, jakby w podróży też możecie sobie coś tam powtarzać, e, chociażby, nie wiem, włączyć sobie na słuchawkach jakiegoś e, wasze nagrane na dyktafonie, coś, czego chcecie się nauczyć, ja tak czasami robiłam. E, chociaż najczęściej mi się nie chciało, po prostu słuchałam sobie muzyki jadąc do szkoły. No ale jakby to jest do przyzwyczajenia się. Ja też na początku byłam przerażona, że codziennie godzinę w tą, godzinę w tamtą. No wiadomo, to jest dużo czasu z życia, ale jest to do ogarnięcia. No i szkołę kończę najpóźniej, chyba jakoś o piętnastej kończyłam w tamtym roku, coś takiego. Ale no nie wiem, jaki będę miała plan w tym roku, więc po prostu, no tak jak mówię, może kiedyś nagram taki osobny film, to zobaczycie. Czy jest czas na spotkanie ze znajomymi, rozwijanie pasji i tak dalej? Właśnie jest mnóstwo pytań o to, czy idąc do liceum nadal będziecie mieli czas na takie rzeczy i ja wam obiecuję, że jeśli dobrze zorganizujecie sobie czas, jeśli jesteście zorganizowanymi osobami, jeśli potraficie sobie ten czas zaplanować dobrze, dobrze go przeznaczyć, jakby wiadomo, że jak będziecie siedzieć i przeglądać TikToka przez pół dnia, no to już nie starczy wam czasu na nic, no bo trzeba będzie się uczyć. Ale jak się ograniczy coś, zajmie się czymś, tutaj się nauczy z tego przedmiotu trochę, z tego trochę więcej, z tego trochę mniej, to się trochę oleje, no to wiadomo, że znajdzie się czas na co tam będziecie chcieli. Ja uważam, że naprawdę, jakby ja się tak strasznie stresowałam, ja się bałam, że w liceum to co to będzie w ogóle, ja nie będę miała życia, ja nie będę miała czasu na nic, to będzie tyle nauki, że ja nie dam rady. No wiadomo, pierwsza klasa jest najłatwiejsza, ja może taka teraz, wiecie, tak sobie gadam, a w drugiej klasie zostanę przywalona tymi książkami wszystkimi, tą nauką i będę mówiła zupełnie co innego. No bo wiadomo, pierwsza klasa to były takie powtórki e, tak naprawdę z siódmej, ósmej klasy, więc tu nie wchodzi jakoś dużo nowego materiału. Moim zdaniem, jak na razie to były z większości powtórki po siódmej, ósmej klasie, takie podsumowanie, no wiadomo, trochę nowych rzeczy było, zależy też z jakiego przedmiotu, ale nie jakoś bardzo dużo, więc dramatu nie było. No w drugiej klasie będzie na pewno trudniej, bo zaczną się na pewno nowe rzeczy i może być wtedy też mniej czasu, ale w pierwszej klasie spokojnie jesteście w stanie sobie tak zorganizować czas, żeby mieć spotkania, mieć czas na spotkanie ze znajomymi, rozwijanie pasji i tak dalej. Sorry, że mówię tak szybko, ale po prostu chcę w jak najkrótszym czasie jak najwięcej wam opowiedzieć. Czy faktycznie koniecznie trzeba mówić do nauczycieli pani profesor, panie profesor? Tak jak mówię, wszystko zależy od szkoły. Słyszałam, że w innych liceach trzeba, natomiast u mnie do żadnego, ale to żadnego nauczyciela nie trzeba mówić pani, panie profesor. Po prostu yy, no nie wymagają tego, więc to już zależy od nauczyciela. Yy, Tak jakby raczej wam to powiedzą na początku roku, nie musicie się tym stresować. Jak wyglądają notatki w zeszytach? Nauczyciele je dyktują, czy trzeba pisać samemu? E, no to też zależy od nauczyciela, wiadomo, ale u mnie w większości e, robimy notatki sami, w sensie po prostu nauczyciele prowadzą sobie taki wykład, albo po prostu o czymś opowiadają, czy też robimy jakieś prace w grupach i po prostu samodzielnie z tego notujemy. Raczej to nie będzie już tak jak w podstawówce, że nauczyciel wam będzie stał i dyktował, co macie napisać, albo pisał na tablicy. Żaden nauczyciel nie pisze na tablicy, ani wiecie, to nie jest tak, że przepisujecie po prostu z tablicy i cała lekcja polega na tym, że przepisujecie tekst z tablicy. Jak już to dyktują, ale większość właśnie, no po prostu trzeba narobić notatki samemu. No to właśnie jest taki trochę minus, no w sensie może nie tyle minus, no bo sami możecie, wiecie, zadbać o te swoje notatki i mogą wyglądać tak jak chcecie, ale no jednak w podstawówce to była taka wygoda, że przepisywaliście z tablicy i mieliście już notatki, albo nauczyciel dyktował, a tutaj jednak trzeba troszeczkę samemu się wykazać, no bo no jak olejecie to, co on mówi, no to po prostu potem nie będziecie mieli do sprawdzianu czy kartkówki, więc no to już wszystko zależy od was. Tutaj jest takie, że nauczycie się tyle, ile sami będziecie chcieli się nauczyć. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale po prostu to jest takie mega luźne podejście, mam wrażenie. W sensie ja na niektórych lekcjach się pokładam na ławkach, szczerze mówiąc. Pokładam się na ławkach, na niektórych lekcjach przysypiam i większość nauczycieli nie ma z tym problemu, bo po prostu traktują to tak, wiecie, jakby nie nauczy się, no to nie będzie umiała, dostanie złą ocenę, jakby wywalone, to jest jej sprawa. No i po prostu na tych przedmiotach, na których mi nie zależy, no to po prostu mi nie zależy i się nie przykładam, więc to jest jakby wszystko jest tak, zależy od was, mam wrażenie, że nauczyciele już się tak, wiecie, mają, mają wywalone w to, czy wysłuchacie, czy nie. Czy rozszerzenia na humanie są bardzo ciężkie? Ja miałam właśnie do wyboru, czy wolę historię, czy W O S i wzięłam W O S, bo nie cierpię historii. Z W O S-u też jestem bardzo słaba, bardzo mało umiem, nie interesuję się polityką, więc wiem, że będzie mi ciężko zdać ten W O S. I też wszyscy mówią, że matura z W O S-u jest najtrudniejsza ze wszystkich matur, więc troszeczkę się boję, bo tak jak no mówię, ja polityka to tak średnio, średnio. No natomiast polski też jest trudny, jest trudny troszeczkę, ale no wiadomo, nie, wydaje mi się, że takie rozszerzenia jak biol, chem, mat, geo to są dużo cięższe rozszerzenia, chociaż no nie wiem, no bo nie byłam na nich, tak jak mówię. Ale polski w podstawówce był świetny, lektury były świetne, wszystko było lightowe, jakaś gramatyka w podstawówce, to wszystko było piękne, same szósteczki, piąteczki miałam, egzamin ósmej klasie z polskiego też był dla mnie banalny, a teraz w liceum ja na polskim już nie jestem wcale z niego taka dobra, jak mam być szczera, i dużo rzeczy nie rozumiem, dużo rzeczy nie umiem, dużo rzeczy mnie nie interesuje, więc już nie jest tak kolorowo na polskim. No i no co, angielski, ja mam jeszcze angielski i angielski jest moim zdaniem bardzo fajny, w sensie, ale to też no zależy od nauczyciela, tak?
Więc ciężko powiedzieć. Jak zagadać do ludzi, jak jestem nieśmiała? No to tak jak mówię, w moim przypadku ja byłam bardzo nieśmiała, nadal jestem e, i po prostu to, to wyszło samo. Jakby ktoś do was podejdzie, tu się zapyta, czy może z wami usiąść, no to wiadomo, zaczniecie z nim rozmawiać, tak naturalnie to wychodzi. Ja się, w sensie bałam się tego właśnie bardzo, że nie będę miała totalnie z kim porozmawiać, bo nie umiem się sama przywitać z nikim, ale to wyszło totalnie, wiecie, jakoś tak samo wyszło. I to nie dlatego, że ludzie do mnie podchodzili, bo jestem youtuberką czy coś, bo bardzo dużo osób, które do mnie podeszło na początku, e, wcale nie wiedziało nawet o moim kanale, czy tam zaczęło kilka dziewczyn, z którymi zaczęłam gadać na początku w klasie, to w ogóle, wiecie, nie interesowało ich to, że ja mam kanał, nie, nawet o tym nie wiedziały, dowiedziały się później, jak już dłużej gadałyśmy, więc to po prostu jakby naprawdę to przyjdzie samo. Czy ludzie są dojrzalsi? Szczerze, moim zdaniem nie. W sensie, no tak jak patrząc na mnie, czy ja się zmieniłam idąc do liceum, czy stałam się dojrzalsza? No nie wiem, nie wiem, nie mi to oceniać, ale jakby no myślałam, że jednak troszeczkę zmieni się ta atmosfera, to otoczenie, że ludzie będą jacyś tacy, wiecie, super dojrzali. No wiadomo, z tych starszych klas to możliwe, że tak, chociaż nie wiem, bo nie gadałam z nimi. Ale tak, jeśli chodzi o mój rocznik, no to czuję się trochę jak w podstawówce pod tym względem, w sensie nie wydaje mi się, żeby ludzie były dojrzalsi, nie chcę tutaj nikogo obrazić, ale po prostu są takie moje spostrzeżenia. Duży przeskok między podstawówką, właśnie o to się wszyscy pytacie, no to tak jak mówię, według mnie nieduży, wszystko jest na początku, jest spokojnie, na początku są powtórki siódmej, ósmej klasy, jeśli się systematycznie uczyliście, jeśli się uczyliście do egzaminu, no to nie powinniście mieć na początku problemów, na początku jest yy, spokojnie, no chyba że traficie na jakiegoś mega surowego nauczyciela, ja też takich kilku mam, no to tam rzeczywiście jest trochę trudniej, ale moim zdaniem, no tak jak mówię, jeśli jest jakaś lepsza szkoła, no to pewnie będzie dużo ciężej, ale moim zdaniem nie ma jakiegoś gigantycznego przeskoku. Czy w twojej klasie wszystkie dziewczyny się malują, czy trzeba się malować? Nie wszystkie się malują, oczywiście, że nie trzeba, właśnie jakby trochę nie rozumiem takich pytań, czy trzeba się malować, czy trzeba się ubierać markowo, też niektórzy tu piszą, czy ludzie zwracają uwagę na wygląd. Myślę, że no może pod tym względem właśnie ludzie są dojrzalsi, że mam wrażenie, że nie ma takiego klasyfikowania, że ten ktoś jest lepszy, bo się lepiej ubiera, ten ktoś jest lepszy, bo się maluje, a ten się nie maluje, to już znaczy, że o siebie nie dba. Nie, po prostu jakby mam wrażenie, że ludzie na to w ogóle nie zwracają uwagi i e, totalnie nie trzeba się malować, więc jak nie chcecie, nie lubicie, to nikt was do tego nie zmusi. Czy nauczyciele już w pierwszej klasie liceum gadają o maturze? Oczywiście, że tak, ale myślę, że dosyć w małym stopniu. W sensie przypominają, tam ja mam dużo na przykład zeszyt od polskiego pokreślonych na akapitach, to ważne do matury, to ważne do matury. Na matmie też tak mam, więc no wiadomo, że od początku będą mówić skupcie się, skupcie się, bo nie zdacie matury i tak dalej, i tak dalej, ale no ale to po prostu musicie być tego świadomi, że ta matura jednak kiedyś będzie. Dużo osób się wyśmiewa i tutaj właśnie są też takie pytania, czy starsze klasy się wyśmiewają z młodszych, czy jest jakoś tak, że pierwszaczki są wyśmiewane, czy dręczone, czy ktoś im dokucza. Nie, u mnie przynajmniej w liceum nie widziałam czegoś takiego, nikt jakby nie było, po prostu nie było czegoś takiego, nie doświadczyłam takiej sytuacji. Warto jest się skupiać na innych przedmiotach, czy tylko na tych, które planuje się pisać na maturze. No to właśnie tak jak mówiłam, moim zdaniem e, warto się skupiać tylko na tych, co które piszecie na maturze. Czyli w moim przypadku W O S, angielski, polski, matematyka. To są cztery przedmioty, których ja się uczę. Tak serio uczę, no oprócz tego jeszcze w sumie hiszpańskiego się tak powiedzmy, że uczę, to tak mi jakby no chciałabym się go nauczyć, a wszystkie inne przedmioty mm, niezbyt mnie interesują i niezbyt mi y, na nich zależy. I tutaj zaczynają się już pytania o przybory szkolne, jakie zeszyty kupić, jakiego rozmiaru, czy zakreślacze się przydadzą, y, czy to się przyda, czy tamto się przyda. Moi drodzy, y, to wszystko zależy od Was, czy chcecie mieć ładne dodatki, no to kupcie sobie zakreślacze, cienkopisy, to, tamto, ładne jakieś kolorowe kartki, zeszyty, karteczki samoprzylepne. Na pewno się będzie dużo łatwiej uczyć z takich ładnych, kolorowych notatek, ale mi się tak chciało robić tylko na początku roku. Wtedy miałam taki zapał do pracy, wiecie, będę miała super piękne notatki, będę miała wszystko piękne, a później już zrezygnowałam z robienia tego, bo stwierdziłam, że to jest marnowanie czasu, jakieś kolorowo podkreślanie, wzorki, szlaczki, rysunki, po prostu robiłam na szybko. Jak już robiłam te notatki, to czarno-białe, na szybko, takie tutaj, więc no to wszystko zależy od Was. A jeśli chodzi o zeszyty, to się pytacie, czy do rozszerzeń jakieś większe, czy coś. Więc jakby ja większość zeszytów mam te takie normalne, podstawowe A pięć, chociaż do matematyki chyba raz miałam A cztery i mega fajnie mi się sprawdzał, więc ja, ale to no, jakby w czym wam wygodnie? No jeśli wam wygodnie jest w A pięć, to piszcie w A pięć, jeśli wygodnie, wygodnie w A cztery, to piszcie w A cztery. Nauczyciele, przynajmniej u mnie żaden, ale to żaden nauczyciel nigdy nie zaglądał mi do zeszytu, nie, nie sprawdzał zeszytów. Nauczyciele nie interesują wasze notatki, nauczyciele nie interesują wasze zeszyty, czy macie tam kolorowo, czy macie brzydko, czy pobazgranie, jakby naprawdę mają to w dupie, więc to wszystko zależy od tego, jak wam wygodniej. Ile zajęło ci nauczenie się, gdzie jaka klasa jest? Szczerze powiem wam w sekrecie, nadal tego nie umiem, nadal nie pamiętam, gdzie mam jaką klasę w szkole. Po całym roku chodzenia do szkoły nie nauczyłam się mojego planu lekcji, bo on się też zmieniał w międzyczasie parę razy, więc po prostu się tego nie nauczyłam do tej pory i zawsze po prostu jak widzę kogoś z mojej klasy, to idę za nim i, i idę pod klasę, bo ja naprawdę jakby ktoś mi powiedział, gdzie jest sala dwieście pięćdziesiąt sześć, to ja bym tak, w sensie, wiecie, mniej więcej piętrami wiem, ale tak dokładnie nie wiem, więc no po prostu nadal się tego nie nauczyłam, ale jakoś mi na tym nie zależy. Czy w liceum nauczyciele zwracają uwagę na ubiór? To jest właśnie jeden z niewielu plusów, myślę, liceum, bo nauczyciele właśnie oprócz tego, że nie obchodzą ich wasze notatki, nie obchodzi ich wasz makijaż, nie obchodzi ich wasze pofarbowane włosy, paznokcie, wasz ubiór, no jakby naprawdę możecie chodzić jak chcecie, tak jak ja w podstawówce nie mogłam się malować tak naprawdę, więc robiłam bardzo delikatny makijaż, nie mogłam robić paznokci, więc robiłam krótkie albo jakieś takie, wiecie, kombinacje różne. Musiałam się jakoś tutaj, nie mogłam na przykład przyjść sobie w takiej koszulce na ramionczka, to już byłoby dramat, dramat. A tutaj Mogę przyjść ubrana tak, mogę przyjść ubrana jak tylko chcę, jak jest upał, mogę być w krótkich spodenkach, mogę być w koszulce na ramionczka. Nikt się do tego nie przyczepi, przynajmniej jak na razie nikt się nie przyczepił, e, przynajmniej w mojej szkole. Ale z tego co wiem, to w większości liceów właśnie tak to wygląda, że po prostu możecie wyglądać tak jak chcecie i to jest super, bo myślę, że już jesteśmy w tym wieku, że nikt nie powinien wam narzucać yy, tego, jak powinniście wyglądać. Czy miałaś spotkanie z klasą lub wychowawczynią przed rozpoczęciem roku? E, nie mam z wychowawcą, ale miałam z klasą i to wam właśnie mega polecam zrobić, jak się stresujecie przed, e, przed pierwszym dniem szkoły, czy właśnie tym, czy poznacie kogoś, czy się z kimś dogadacie, to właśnie polecam wam, myślę, że większość z was robi sobie grupy klasowe przed rozpoczęciem. Jak dostajecie te listy, do jakiej szkoły się dostaliście, to raczej myślę, że większość z nas stalkowała już tych ludzi wcześniej na Facebooku, więc zamiast ich stalkować, tylko oceniać, jakie mają zdjęcia profilowe, to możecie po prostu założyć grupę sobie na Facebooku, w sensie na Messengerze, no wiecie o co mi chodzi, klasową i zorganizować spotkanie klasowe. Jeśli nikt inny wcześniej na to nie wpadł, to właśnie wy wyciągnijcie pierwsi rękę i załatwcie to. Ja też na początku szukałam osób z mojej klasy, dodawałam ich właśnie do tej grupy, żebyśmy już mieli całą pełną grupę klasową i po prostu zrobiliśmy sobie spotkanie. Później drugie było po rozpoczęciu roku. No to było jedno spotkanie klasowe. Ja jeszcze wcześniej byłam na spotkaniu szkolnym, gdzie poznałam ludzi z innych klas, więc jak macie grupę szkolną, to tym lepiej. To możecie też zrobić spotkanie międzyklasowe. No a jeśli macie tylko klasową, no to koniecznie właśnie idźcie, idźcie, nie bójcie się tego spotkania, w sensie ja się bałam, wiadomo, ale mega polecam wam iść, no bo wtedy poznacie, jakby po pierwsze zobaczycie tą klasę, więc już później na rozpoczęciu roku y, będziecie wiedzieli, y, do kogo podejść i gdzie iść. A no poza tym będziecie mieli taki, poznacie tych ludzi chociaż trochę na początku i będziecie wiedzieli potem, mm, do kogo można zagadać i tak dalej. Więc ja miałam spotkanie i jakby było ono niezręczne na początku, ja byłam na nim w ogóle straszliwie zestresowana, ja w ogóle nie byłam sobą, ja praktycznie się nie odzywałam, bo byłam taka, taka, nowi ludzie, co się dzieje, nowi ludzie, w ogóle dramat, dramat, w ogóle z kim ja mam rozmawiać, co się dzieje, ale było później już yy, bardzo miło, jak już się poznaliśmy bliżej. Jak dużo osób liczy twoja klasa? trzydzieści cztery z tego co wiem, chyba że ktoś odszedł, ale chyba nie. Czy zeszyty typu Pukapad się nadadzą do liceum? Tak jak mówiłam, zeszyty to jest wasza indywidualna sprawa. Ja kupiłam sobie zeszyt Pukapad, ale nie korzystam z niego, bo po prostu trochę to jest takie dźwiganie, yy, jakby więcej do dźwigania jest, bo to jest podzielone na trzy przedmioty i no jak nie macie tych wszystkich przedmiotów jednego dnia, no to trochę bez sensu nosić cały taki potrójny zeszyt tylko na tą lekcję, jak nie macie tych innych lekcji, tego jakby, no nie wiem. Trochę dziwnie to powiedziałam, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W sensie po prostu ja mam ten zeszyt, ale z niego nie korzystałam, bo nie wiedziałam, jak go wykorzystać, do jakiego przedmiotu i do czego on się nada, ale jak macie na przykład biologię, chemię i powiedzmy geografię jednego dnia, no to możecie sobie wziąć taki potrójny zeszyt i z nim chodzić. To jest super rozwiązanie, no bo macie wszystko w jednym. Ilość materiału była duża, zdążyłaś notować, jak nauczyciel dyktował. Wiadomo, że czasami jest ciężko, niektórzy nauczyciele mega szybko dyktują i troszeczkę się nie nadąża, ale ja sobie wyrobiłam y, przez to właśnie, że tak trzeba szybko notować takie y, Tak zaczęłam mega bazgrolić i pisać strasznie szybko, no po prostu jakby nieważne jak te zeszyty wyglądają, ważne, żeby mieć wszystkie informacje, więc po prostu mega bazgroli, bazgrole już w sumie w liceum. Musicie się nauczyć szybciej pisać na pewno, bo nikt nie będzie na was czekał, tak jak w podstawówce. Piszecie, to piszecie, wasza sprawa, nie piszecie, to, to też wasza sprawa. Jak twoja klasa zareagowała na to, że nagrywasz na YouTube?
Więc no.
Pozdrawiam, również pozdrawiam. Jak moja klasa zareagowała? Bardzo dobrze, właśnie już na spotkaniu klasowym się parę osób nawet wcześniej wiedziało, ale nie dużo w sumie, więc właśnie na spotkaniu klasowym się w sumie wszyscy dowiedzieli i jakby nic, nikt się ze mnie nie śmiał, nie było żadnych wrednych komentarzy, wręcz przeciwnie, właśnie ludzie byli do tego bardzo miło nastawieni, bardzo jakby cieszę się, jestem wdzięczna, że trafiłam na, na takich ludzi, którzy, wiecie, nie mają nic do tego, no bo wiadomo, że mogło być gorzej. Co potrzeba z przyborów szkolnych? Jest właśnie mnóstwo takich pytań. No tak jak mówię, jak chcecie jakieś kolorowe notatki, no to jakiś ten. Kupcie sobie na pewno cyrkiel, na matematykę się przyda, jakieś linijki, bo też, też jest geometria w liceum. I co? Dużo, dużo zeszytów, bo sporo się pisze, dużo, dużo długopisów, bo sporo się ich gubi i też są no, potrzebne. I co? A tak to no na pewno żadnych kolorowych jakichś takich, wiecie, jak do podstawówki na plastykę i różnych takich rzeczy, to wam wszystko odpada, więc w sumie automatycznie tych wszystkich przyborów szkolnych jest potrzebnych mniej. Ja też polecam teczki, bo w teczkach sobie możecie notatki ładnie układać, fajne są takie teczki z przegródkami, ale to już wszystko zależy od was naprawdę. Jak zachowywać się podczas pierwszych dni szkoły, by ktoś cię polubił?
Naprawdę.
Być sobą, postarać się nie stresować, wychillować, po prostu zachowywać się normalnie yy, i no tak jak mówię, no nic, nic tutaj wam nie mogę powiedzieć, po prostu postarać się, wiecie, nie stresować, być miłym, uśmiechniętym i, i tyle, i wszystko się jakoś samo potoczy, tak jak mówię. Czy był bardzo stresujący pierwszy dzień szkoły? Dla mnie tak, no bo ja jestem nieśmiałą. Jeju, komar mi wleciał do oka! O wow! Bo jestem bardzo nieśmiałą osobą, jak poznaję nowych ludzi i ja się stresowałam strasznie. I przez to mam też wrażenie, że właśnie mm, wolno, jakby dłu- przez długi czas zajmowało mi poznanie wszystkich w mojej klasie, bo na początku gadałam tylko, nie wiem, z trzema osobami, potem czterema, potem to grono się rozwijało i tak dalej i poznawałam resztę ludzi, ale mm, no stresowałam się bardzo, więc to jest taka moja rada, postarajcie się wychillować, nie stresować się, bo to wam tylko przeszkodzi w poznaniu nowych ludzi, a nie pomoże. Czy w klasach są grupki? U mnie w klasie są straszne grupki, ale to takie straszne. No po prostu myślę, że w większości klas w sumie jakieś tam grupki są. Z tego co też gadałam z ludźmi z nich klas, no to są wiadomo grupki, prędzej czy później będą na pewno jakieś. Rozszerzenia zmiotą nas z planszy. Yy, troszeczkę, tak, <laughs> może tak troszeczkę, no bo wiadomo jest ciężej na nich, ale bez przesady, damy radę. Trzymam za nas wszystkich kciuki. Czy znałaś kogoś, czy jeśli nie znałaś, czułaś się sama w liceum? No na samym początku, na spotkaniu klasowym czułam się trochę samotna, bo wiecie, nie wiedziałam z kim się trzymać, nie wiedziałam do, z kim mam rozmawiać. Przez pierwsze dni y, szkoły też tak nie do końca wiedziałam, wiecie, y, do kogo, z kim mogę gadać, czy ktoś na mnie tam krzywo nie patrzy, czy, czy wiecie, czy to nie będzie głupie, jak do tego kogoś podejdę, to może czułam się trochę taka samotna, ale znałam w sumie Jedną dziewczynę z mojej starej klasy, ale była totalnie w innej klasie, w sumie rzadko się widziałyśmy, więc tak praktycznie... Nie, w sumie znam dwie osoby. Z całej szkoły no to znam dwie osoby, ale one były w totalnie innej klasie, więc tak jakby rzadko też się widziałyśmy, więc dosyć, wiecie, no tak praktycznie można powiedzieć, że poszłam sama. Czy w liceum jest plastyka, muzyka, technika, E D B? Nie ma plastyki, muzyki, techniki, ale jest E D B. Chociaż nie, w niektórych szkołach jest muzyka. Macie chyba albo właśnie filozofię, filozofia to jest nowy przedmiot, którego nie było w podstawówce, ale chyba w niektórych szkołach zamiast filozofii jest muzyka, czy coś takiego, ale to raczej najczęściej jest filozofia i właśnie E D B jest, ale tylko przez rok. I ostatnie pytanie na sam koniec, jakie są twoim zdaniem największe różnice pomiędzy liceum a podstawówką? E, moim zdaniem, no właśnie, jakby wszystko pra- praktycznie już powiedziałam. Po prostu jest takie inne podejście do ucznia, e, nauczyciele was, m, praktycznie nikt się nie, nie pamięta, o właśnie, jeszcze o tym chyba nie powiedziałam. Praktycznie żaden nauczyciel e, nie zapamiętuje waszych imion i nie traktuje was już tak jak dziecko, jesteście traktowani bardziej jak tacy dojrzali ludzie, e, tak jak mówię, sami e, sami decydujecie o tym, ile się nauczycie, o może tak. No i tak jak mówię, możecie wyglądać tak jak chcecie, więc to jest fajne. E, I no trochę inaczej wygląda ten sposób przyswajania wiedzy, może w ten sposób, że trochę inaczej wyglądają lekcje. Ale tak poza tym nie ma jakiegoś ogromnego przeskoku. Nie wyobrażajcie sobie, że to jest amerykańskie liceum, że tutaj wiecie, tu się z was wyśmiewają, to w ogóle nie jest jak serial Szkoła, to nie jest jak amerykański high school yy, i po prostu to, to wszystkie te filmy, to nie ma żadnego odzwierciedlenia, to jest zwykła polska szkoła, to jest po prostu szkoła, no jakby szkoła tylko na wyższym poziomie, jakby więcej wiedzy i tyle, ale tak to to nic takiego strasznego to nie jest. No więc dobra, mam nadzieję, że rozwiałam wasze wszelkie wątpliwości, opowiedziałam o moich odczuciach, o moich opiniach. Mam nadzieję, że trochę wam pomogłam, że troszeczkę mniej się stresujecie. No i co, dziękuję wam bardzo za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę i widzimy się już niedługo w nowym filmiku na moim kanale. Pa, pa!